Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie gramy z kuzynem i z Luną w rywale. Oczywiście zostawcie lajka, suba i lecimy z tym i zapraszam do oglądania. Dobra, dobra, Antek, klikaj każdego.
Hej. Darmowe trzy, trzy kluczyki, bo jest kod S.
No dobra, dawaj. Zaproś nas.
Widzowie, jeżeli chcecie dostać, jeżeli chcecie dostać
Nie. No to sam sobie im dawaj. Bo ja nie, bo ja nie będę dawać tyle kluczy, które zarabiałem przy, chyba z tydzień. I do tego co każde nagrywanie będę zmieniać sobie skinka. Teraz sobie dokupiłem sobie spodnie. I teraz dzisiaj będę mieć inną koszulkę Wojana. Następnym razem będzie koszulka Barcelony.
Chłopie, wiesz o tym, że nikt nie lubi chuj.
Ja lubię Wojanów.
Jesteś jako jedyny z mojego kanału, bo... E, dlaczego nas nie
A Lunę ładuje. Ty, Luna jest gdzieś indziej.
No.
Ty, Luna jest gdzieś indziej, trzeba wyjść.
Jakim cudem jest gdzieś indziej?
No bo ona miała normalnie. Ciekawe, ciekawe czy teraz mnie chociaż...
W sensie...
Aha, no to...